Pewnie ktoś się zastanawia, co to. Od razu uprzedzę, nie jest to relacja z przejazdu Łazika Marsjańskiego. Nie jest to również relacja z rajdu Dakar. Jest to przejazd ulicą Transportowca, drogą gminną zarządzaną przez prezydenta miasta Inowrocławia. Droga ta, nieremontowana przez wiele lat, doprowadzona została do takiego stanu, że trzeba było ją wyłączyć z ruchu. Żeby było śmieszniej, jest to najkrótsza droga z ulicy Poznańskiej do dyrekcji budowy obwodnicy, którą niektóre G P S-y prowadzą. Może gdyby ta droga była doprowadzona do dobrego stanu, to i jakiś inwestor zainteresowałby się okolicznymi terenami. W końcu to środek miasta. Ale widać prościej było wybudować nowe drogi, szerokie, oświetlone, z chodnikami, w polu. Jak na razie jedyny pożytek z ulicy Towarowej mają działkowcy. Tą piękną drogę wybudowano cztery lata temu. I ponad trzy lata nic się w okolicy nie działo. siódmego grudnia miną cztery lata. Jedna firma, która się w tej chwili buduje, to trochę mało.
No trochę zatrzeszczało jednak i teraz.